Żeby trochę odpocząć od tych wszystkich terenówek, wybrałem się, żeby zobaczyć, jak bawią się w terenie ludzie, którzy użytkują samochód no nie do końca terenowy, czyli Dacia Duster. I przyjechałem na taki zlot, gdzie zaskoczyło mnie po pierwsze to, że jest tak bardzo dużo samochodów, bo było chyba z 50 aut, różnych generacji, w różnym stopniu zmodyfikowanych, z napędem na 4, bez napędu na 4.
Jesteśmy w agroturystyce w Ignalinie, chyba najmniejsza wieś w Polsce, z tego co się zorientowałem. Na takim torze pięknym, który tutaj w pięknych okolicznościach natury, przyrody jest. A jesteśmy grupą miłośników, fanów, pasjonatów Dustera w zasadzie.
Bardzo lubimy się spotykać, spotykamy się dosyć często, tak bardziej może lokalnie, Go Duster Silesia, Pomorscy, także to jest to, że tworzymy już taką jakby swoją rodzinę, tak, że każdy każdemu w jakiejś sytuacji jest w stanie pomóc. Młodzież i młode pokolenie tylko i wyłącznie siedzi w sieci, a my jednak jesteśmy może takim pokoleniem, które jeszcze chce się na żywo spotkać.
Jeśli jest błoto, po co mi snorkela?
No i to widzisz, masz za gratis.
Tylko wymiana filtra. <laughs> Pak, pak. Jak jest woda, półtorej litra można wsadzić wody.
Dotąd, no nie?
Nie, dotąd nie, ale ten, nie?
Pojechałem tam też, żeby się przekonać i utwierdzić w takiej mojej teorii, że Dacia Duster to jest najbardziej terenowy SUV, jaki jest w naszym kraju i właściciele tych samochodów to jest najbardziej aktywna terenowo grupa, no bo jak zrobiłem sobie taką analizę, to się okazuje, że praktycznie na każdej imprezie ten Duster gdzieś się pojawiał. No z całym szacunkiem, ale żaden nowy Jeep, taki suwiasty jak Compass czy Renegade, no nie jest tak popularnym autem w terenie jak właśnie Dacia Duster.
Być może to nawet jest jakaś, nie wiem, namiastka tej rumuńskiej duszy, bo skoro stamtąd się wywodzi, a w zasadzie stamtąd się wywodzi, a tam wszyscy zasuwają tymi samochodami po prostu w Karpatach gdzieś tam jeżdżą tymi górskimi drogami, to może stąd właśnie się wywodzi tak na dobrą sprawę ta cała historia.
Podczas wielu rozmów z właścicielami tych samochodów zauważyłem, że oni w ogóle nie narzekają na swoje samochody. Ani na ich taką no, gdzieś ograniczoną dzielność terenową, ani na ich awaryjność, ani na ich prestiż. To są ludzie, którzy naprawdę są zadowoleni z tego, co kupili.
Nie wiem, którym jestem jego właścicielem. Jestem na pewno jego najgorszym właścicielem. W moich rękach przejechał 40 tysięcy. Samochód jest niezniszczalny.
Jest niezniszczalny. Łącznikiem, który jest tutaj kierowca i jest zawodny, wtedy można coś takiego zniszczyć.
Przesiadłeś się z Jimny'ego w Dustera?
Tak.
I nie żałujesz?
Jedynie co tylko reduktora żałuję. Ale tak to jest dużo większy, wygodniejszy.
Czym się sugerowałem przy wyborze Dustera? Przede wszystkim ceną, ale i wygodą jazdy. Jest dla mnie ten samochód wygodny, przestrzenny, duży bagażnik przede wszystkim, taki rodzinny wóz.
Nie jest awaryjne, bo mamy 6 lat i jeszcze się nic nie stało.
Tak?
Tak, a mam trochę nogę ciężką.
Teraz?
Jeśli ma być szczery, dla kogoś, kto ma styczność, albo kto chce mieć styczność pierwszy raz z terenem, to jak dla mnie jest idealny. Czy to jest jednoosiówka, czy to jest napęd 4x4, to 4x4 jest idealny, ale osiówka spokojnie wystarczy.
Z takich ciekawostek to pojawiła się też najnowsza Dacia. Jeden z dealerów przyjechał tutaj pochwalić się takim samochodem. Jest to o tyle wyjątkowe, że to jest Dacia, która w końcu posiada skrzynię automatyczną. No niestety minus jest taki, że tutaj nie ma napędu na cztery koła i nie ma takiej konfiguracji, żeby właśnie z automatem Dacia miała napęd na cztery koła.
Jesteśmy bardzo mocno zadowoleni z Dusterów, z Daci i następne auto na pewno będzie Dacia.
Wiem, że nie ma samochodu uniwersalnego i na pewno tam, gdzie jedzie Dacia, nie jedzie Patrol i na pewno tam, gdzie jedzie Patrol, nie jedzie Dacia. <laughs> Chyba że spotykamy się na stacji benzynowej, tak?
Znaczy, jakbym ja miał dzisiaj na przykład wybrać, czy bym wziął nowego Dustera, czy nowego UAZ-a Patriota, to niezależnie od sytuacji politycznej wybrałbym naprawdę Dustera, a nie UAZ-a. Bardziej bym mu zaufał. Tam jednak jest silnik Renault i napędy od Nissana. Jakby to trochę lepiej działa niż... I w ogóle jakość wykonania tego samochodu, jakby wnętrze i wszystko jest bardziej samochodem na 2022 rok.